Myślicie, że nawiedzona lalka to jedynie wytwór wyobraźni twórców horrorów? No cóż, niekoniecznie. Spróbujcie wyobrazić sobie taką sytuację. Wasze dziecko ma swoją ukochaną zabawkę, z którą śpi, bawi się, a nawet rozmawia. Kiedy pewnego dnia niewinna do tej pory lalka zaczyna wydobywać z siebie dźwięki i to nawet wtedy, kiedy jest wyłączona, zaczęła mówić nie tylko po angielsku, ale i po hiszpańsku. Takie zdarzenia szybko zaczynają przywodzić na myśl historię od laleczki Chucky po upiorną Annabelle, kiedy z biegiem czasu ni stąd, ni zowąd zabawki zaczynały żyć własnym życiem i terroryzować ludzi. Lalka została stworzona na wzór Elsy z Krainy Lodu. Urocza? Wszystko zaczęło się w 2013 roku, kiedy córka Emily Madoni, Aurelia, mając wtedy 4 latka, dostała ją w prezencie pod choinkę. Przez 2 lata nie działo się nic nadzwyczajnego. Zawsze po naciśnięciu naszyjnika Elsa śpiewała piosenkę Let It Go, która pojawiała się w bajce. Jednak w pewnym momencie lalka zaczynała śpiewać nawet wtedy, kiedy była wyłączona i nagle zaczęła mówić po hiszpańsku.
Soy la princesa Elsa de Arendelle.
Co ciekawe, na zabawce nie było żadnego przycisku, którym można byłoby zmienić język. To właśnie wtedy mama właścicielki upiornej lalki poczuła, że z zabawką jest coś nie tak i że trzeba się jej jak najszybciej pozbyć. No i wtedy sytuacja zrobiła się jeszcze bardziej przerażająca. Rodzina próbowała z lalką walczyć, wielokrotnie wyrzucając ją z domu. Jednak ona za każdym razem wracała. Najpierw lalka wylądowała w śmietniku w ogrodzie, lecz już po kilku tygodniach pojawiła się na kanapie w salonie. Kobieta od razu zaznaczyła, że nie ma możliwości, by umieściły ją tam jej dzieci, ponieważ w tym celu musiałyby grzebać w śmietniku, co w ich przypadku nie wchodziło w grę. Co więcej, od tego momentu Elsa mówiła już tylko po hiszpańsku. Rodzina była przekonana o tym, że lalkę nawiedza duch albo demon. Mąż pani Madonia postanowił szczelnie zawinąć lalkę w kilka plastikowych worków i wyrzucił ją na samo dno kosza na śmieci. Myśleli, że ten horror mają już za sobą i ze spokojem wyruszyli na wakacje. Jednak kiedy po kilku tygodniach wrócili do domu, Tę upiorną lalkę zobaczyli w swoim ogrodzie, pomimo tego, że śmieci już dawno zabrała śmieciarka. Po tych wydarzeniach pani Madonia zdecydowała się wysłać lalkę przyjacielowi, który mieszka w Minnesocie w stanie Montana. Ponoć ten przykleił lalkę taśmą do swojego terenowego auta i ostrzegł, że jeśli lalka zacznie się dziwnie zachowywać, to najpierw spali lalkę, a później przyklei ją do metalowej rurki i utopi w rzece. Póki co dziwna lalka nie przejawia żadnych paranormalnych zachowań i nie powróciła też jeszcze do domu państwa Madonia.